Dziennik Tysona. Wpis szósty. Rozbiłem się śmigłowcem. Wylądowałem na budynku. Schodząc w dół znalazłem noktowizor. Widziałem dziwny zielonkawy kwas, przy którym zabiłem zarażonych. Biegnąc dalej, natrafiłem na budynek pełen zarażonych, w którym ukryło się dwóch ocalałych. Pomogłem im i gdy mieliśmy się zastanawiać, co dalej, osoba, która strzeliła do mnie ze szpitalnego budynku, strzeliła również do kobiety tego mężczyzny. Ukryjcie się gdzieś.
Będę na ciebie czekać w tym domku.
Dobra. A my, drogi panie, załatwimy sobie to między sobą. Gdzie uciekasz? Cholera. Co to jest za przejście? O! Nie uciekniesz mi! Cholera. No, to widzę ślepy zaułek. I co teraz zrobisz? No, masz dwie opcje, stary. Albo wyjawisz mi, dlaczego do mnie strzelałeś i przede wszystkim do tej dziewczyny, albo witasz się z tą lawą. Co wybierasz?
Nigdy ci nie powiem czegokolwiek na ten temat. Na razie i do zobaczenia w piekle.
Nie! Nie! Cholera! On jako jedyny zna prawdę. Mogłem się od niego czegoś dowiedzieć. Szlag by to! Muszę się stąd wydostać, jakby nie patrzeć, tamtędy nie wyjdę. Zresztą tędy raczej też nie. Co to jest? Musiałem jakoś przedostać. Włas. Ciekawe, gdzie tym razem wylądowałem. A? Yumi? Co tutaj robisz?
Tyson, zamknęli nas w oddzielnych celach.
Co masz na myśli? Gdzie jest Davis?
Oni go torturują.
Szlag by to. Musimy się stąd jakoś wydostać.
Ale zaraz strażnik przyjdzie.
To nawet dobrze się składa. Mam pomysł. Ukryjmy się przy tej ścianie.
Co, nie ma ich tutaj?
Tutaj jestem.
E?
Nie wiem, jestem pewien, że drugi pewnie strażnik to usłyszał.
Co to było?
Jest, jakoś sobie poradziłem. Dobra, Yumi, masz jakiś sprzęt?
Nic.
Trzymaj. Trochę naboi. Powinno ci się przydać. No ale... Cholera, gdzie teraz? Ha?
Wymyśl coś.
Nie wiem.
Ratujcie, ratujcie, on tu jest!
Hej! To znowu ty. Kto ci ściga? W ogóle, gdzie jest twoja dziewczyna?
Ona nie żyje!
O.
Witam serdecznie w moim hotelu, panie i panowie.
Ty sukinsynu!
No, no, wyrażaj się, chłopcze.
Będę się wyrażał, jak zobaczę twoje zwłoki.
Zamiast się wydzierać, wytęż swe szare komórki.
Chwila. Czy to nie jesteś ty przypadkiem tym bandytą? Ale chwila, zmienił się przecież głos.
Tyson, co to za jedni?
Nie mam zielonego pojęcia.
Dajcie swoje bronie.
<laughs> Spostrzegawczy jesteś, ale z pewnością bardziej zainteresuje cię, gdzie jest Davis.
Ty chyba nie masz na myśli, że...
<laughs> Zgadza się, jest w hotelu. Proszę, pofatyguj się tam, jeśli chcesz go zobaczyć.
Yumi, ruszamy. To mój przyjaciel! Nie pozwolę mu zginąć. Za wszelką cenę musimy go odbić. Ruszaj za mną.